W murach przemyskiej katedry pożegnano zmarłego 29 grudnia arcybiskupa Ignacego Tokarczuka. Uroczystościom przewodniczył kardynał Stanisław Dziwisz. W świątyni zebrały się tłumy wiernych z całej Polski, aby oddać hołd najstarszemu biskupowi. Obok kardynała Stefana Wyszyńskiego i kardynała Karola Wojtyły arcybiskup uważany był za jednego z głównych opozycjonistów władzy komunistycznej. Przez swoją bezkompromisowość i silną wiarę w to, co robił, nazwano go budowniczym kościołów, do czego w wypowiedzianych dziś słowach odniósł się papież Benedykt XVI, mówiąc: Odszedł do Pana wybitny pasterz, który z miłością troszczył się o powierzonych jego pieczy wiernych. Z pewnością przejdzie do historii Kościoła w Polsce jako niestrudzony budowniczy kościołów, ale też gorliwy przewodnik duchowieństwa i wiernych w trudnych czasach. Podczas jego trwających ponad 28 lat rządów w diecezji przemyskiej, pomimo braku zezwolenia ze strony władz, wybudowano prawie 400 kościołów, a także nowy gmach seminarium przeznaczony do celów dydaktycznych. Konsekrowany na biskupa przez prymasa tysiąclecia, kardynała Stefana Wyszyńskiego, za swoje biskupie zawołanie przyjął słowa Deus Caritas, czyli Bóg miłością. Przez prawie 70 lat swojej działalności duszpasterskiej pozostał wierny temu przesłaniu i konsekwentnie głosił je wśród wszystkich wiernych. Trumna z ciałem arcybiskupa Ignacego Tokarczuka spoczęła w krypcie archikatedry przemyskiej wśród wielu zasłużonych biskupów diecezji przemyskiej.